Kolejne w ostatnich dniach samobójstwo w Mysłowicach. Pożar przy Nowowiejskiego, jedna osoba ewakuowana. A B C Empatii, bo wszyscy jesteśmy tacy sami. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w I T V M kropka P L, a takie są szczegóły informacji. W sobotę trzynastego listopada w bloku przy ulicy Wielka Skotnica dwadzieścia dwa na klatce schodowej ujawniono zwłoki mężczyzny. Z wstępnych informacji wynika, że przyczyną śmierci było samobójstwo. Prokuratura zleciła sekcję zwłok. To kolejny w ostatnich dniach przypadek samobójstwa w Mysłowicach. Przypomnijmy, w czwartek jedenastego listopada z jednego z bloków przy ulicy Katowickiej z ósmego piętra wypadł pięćdziesięcioośmioletni mężczyzna. Zginął na miejscu. W niedzielę czternastego listopada po godzinie szesnastej w jednym z mieszkań przy ulicy Nowowiejskiego na czwartym piętrze wybuchł pożar. Z płonącego mieszkania ewakuowano jednego mężczyznę, który w poważnym stanie trafił do szpitala w Sosnowcu. Na miejsce zadysponowano sześć zastępów P S P oraz O S P Janów i dwie karetki pogotowia. szesnastego listopada rozpoczął się remont ulicy Kazimierza Wielkiego na Bończyku. Wymieniana jest nawierzchnia na odcinku od budynku numer dwa do zjazdu do hali widowiskowo-sportowej. Koszt to niemal trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. W tym tygodniu ruszyły również prace modernizacyjne na skwerku przy Kościele Mariackim. Prace obejmą między innymi porządkowanie zieleni i nowe nasadzenia. Spowoduje to utrudnienia przede wszystkim dla pieszych, bo ulica Starokościelna od kilku miesięcy jest zamknięta z powodu remontu torowiska. Prace w tym miejscu potrwają około miesiąca. Dzieci z niepełnosprawnościami mogą uczęszczać do szkół specjalnych, ale wiele z nich uczy się w szkołach integracyjnych. Mysłowicka Trzynastka jest placówką z oddziałami integracyjnymi, gdzie maluchy często po raz pierwszy w życiu spotykają się z rówieśnikami z niepełnosprawnościami. I dlatego w tej placówce realizowany jest projekt A B C Empatii. Uczniowie szkoły podstawowej numer trzynaście wchodzą w rolę swoich kolegów z niepełnosprawnościami i dowiadują się, jak postrzegają oni świat. Wszystko to w ramach ogólnopolskiego projektu A B C Empatii Czepczyński Family Foundation, który ma nauczyć dzieciaki współodczuwania z drugim człowiekiem.
Chcemy przybliżyć dzieciom pełnosprawnym i rodzicom dzieci pełnosprawnych świat dzieci niepełnosprawnych i problemy ich życia codziennego. Chcemy, aby rodzice dzieci pełnosprawnych byli bardziej świadomi tego, że ich dzieci mogą z nimi normalnie się bawić, normalnie pracować, normalnie funkcjonować i przyjaźnić się przede wszystkim.
Fundacja przekazuje szkołom w całej Polsce specjalne pakiety, książki dla dzieci i gotowe materiały lekcyjne dla nauczycieli.
Z tej książki dzieci mogą się dowiedzieć, w jaki sposób można żyć w społeczeństwie razem z Dziećmi z różnymi niepełnosprawnościami, schorzeniami, jak można im pomóc, jak można o nich mówić, jak o nich nie mówić, po prostu jak żyć wspólnie i jak żyć z pełnią empatii.
Dzieci z niepełnosprawnościami mogą uczęszczać do szkół specjalnych, ale wiele z nich uczy się w szkołach integracyjnych. Trzynastka jest placówką z oddziałami integracyjnymi, gdzie maluchy często po raz pierwszy w życiu spotykają się z rówieśnikami z niepełnosprawnościami.
I teraz trzeba sobie poradzić, jak się zachować. I tutaj nie wiem, czy zaskoczenie, ale dzieciaki sobie radzą o wiele lepiej niż dorośli. Dzieciaki nie zwracają zupełnie uwagi na to, że ten kolega się porusza na wózku, a drugi ma problem z emocjami.
W projekcie biorą udział klasy jeden trzy, które poznają problemy osób niedowidzących, niedosłyszących, w spektrum autyzmu czy cukrzyków. Gościem specjalnym lekcji siedemnastego listopada był senator Marek Plura.
Ministerstwo Edukacji podaje, że bardzo wiele dzieci, naprawdę zdecydowanie to przyrasta, ma różne specjalne potrzeby edukacyjne. Pojawiają się różne dysfunkcje, które możemy leczyć, rehabilitować, ale żeby to wszystko się udało, trzeba właśnie tej empatii wśród rówieśników.
W S P trzynaście uczy się ponad setka dzieciaków z orzeczeniem o niepełnosprawności. Projekt A B C Empatii jest więc tym bardziej cenny, bo przybliża problemy kolegów ze szkolnej ławki. Dzieci wiedzą, jak im pomóc, co czują ich rówieśnicy z niepełnosprawnościami, z czym się borykają. Tolerancja wpajana od najmłodszych lat sprawi, że młodzi ludzie będą dorastać z przekonaniem, że wszyscy są równi, ale najważniejszym celem projektu jest sprawienie, żeby nauczyły tego nas, dorosłych, którzy niestety często mamy z tym problem. Oglądacie Państwo program Minął Tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Za mundurem młodzi sznurem. Abu Dhabi znów szczęśliwe dla Mysłowiczan. Nowok, Kukwa i Jasiński wrócili z medalami. Silesian M M A cztery za nami. Drugie L O to jedyna szkoła w naszym mieście umożliwiająca młodym ludziom naukę w klasie mundurowej. Co więcej, profil ten cieszy się dużą popularnością. W piątek, dwunastego listopada, odbyło się uroczyste ślubowanie kolejnych adeptów służb mundurowych. Ślubowali bronić dobrego imienia szkoły i mundurów, które noszą. Uczniowie klasy mundurowej będą uczyć się między innymi elementów prawa, także w języku angielskim, strzelania czy musztry. Przed nimi również wychowanie policyjne i zajęcia praktyczne na Uniwersytecie Śląskim, w Szkole Policji w Katowicach, Komendzie Miejskiej Policji w Mysłowicach czy tutejszym areszcie śledczym. Wszystko po to, by przygotować się do pracy w służbach mundurowych i niesienia pomocy innym. Uroczystość uświetnili goście, przedstawiciele miejskich władz i jednostek oraz pokazy musztry, gimnastyki artystycznej, sztuk walki i wokalne.
Mistrzostwa Świata w Jiu-Jitsu, które na początku listopada odbywały się w Zjednoczonych Emiratach Arabskich, przeszły już do historii. Dla mysłowiczan szczególnie, bo zawodnicy Oran Fight Clubu wrócili z Abu Dhabi z medalami. Srebrne krążki wywalczyli Oliwier Nowok oraz Igor Kukwa. Brązem może natomiast pochwalić się Kamil Jasiński. Piąte miejsce w swoich kategoriach wagowych zajęli Bartłomiej Drozd oraz Iwo Filus. Przypomnijmy, że reprezentację Polski na to wydarzenie stworzyli mysłowiczanie wraz z jednym zawodnikiem z Krakowa. Nathan Sap z Grapplingu Kraków zdobył brązowy medal w kategorii Newaza. W naszym mieście wydarzenia związane ze sportami walki cieszą się bardzo dużą popularnością i nie inaczej było w ostatnią sobotę na gali Silesian M M A cztery, która odbyła się w hali Mosir na Bończyku. trzynastego listopada w hali widowiskowo-sportowej przy ulicy Bończyka odbyła się gala Silesian M M A cztery, oktagon, w którym spragnieni sportowych emocji kibice mieli okazję oglądać starcia zawodników M M A, stanął po raz drugi w tym roku w Mysłowicach. W naszym mieście wydarzenia związane ze sportami walki cieszą się bardzo dużą popularnością i nie inaczej było w tym przypadku. Sobotniego wieczoru odbyło się dziewięć pojedynków, w tym pięć zawodowych oraz cztery na zasadach semi-pro. Mysłowicki Ośrodek Kultury powrócił do tradycji zaduchów jazzowych zapoczątkowanych w latach dziewięćdziesiątych. trzynastego listopada w Moku na Brzezince wystąpił Arek Skolik Quartet.
Po wieloletniej przerwie do kultowego kinoteatru Znicz powróciła tradycja zaduszek jazzowych. Cykl został zainaugurowany trzynastego listopada klimatycznym koncertem Arek Skolik Quartet. Cztery muzyczne indywidualności, które łączy jedno – miłość do muzyki improwizowanej. Na scenie oprócz lidera, perkusisty Arka Skolika, można było także usłyszeć trębacza Pawła Palcowskiego, pianistę Tomasza Białowolskiego oraz basistę Macieja Kitajewskiego.
Ten najlepszy, który był parę dekad temu. Przede wszystkim będzie dużo swingu, dużo, dużo wspomnień. No, cała ta muzyka improwizowana nasza, czyli jazz, który będziemy grać, będzie polegać właśnie na pobieraniu z tych najlepszych bodźcy, które, które były w latach sześćdziesiątych.
Mysłowicki Ośrodek Kultury tym samym powrócił do tradycji mysłowickich zaduch jazzowych zapoczątkowanych w latach dziewięćdziesiątych Przez puzonistę i ówczesnego dyrektora Mysłowickiego Ośrodka Kultury i Sztuki Trójkąt Bronisława Dużego.
Chcemy wrócić do tych pięknych tradycji. Chcemy, żeby znowu nasze mury wypełnione były tą wspaniałą muzyką jazzowo-bluesową. Dlatego też zaduchy jazzowe powracają. Powracają i mamy nadzieję, że już na zawsze cyklicznie będziemy spotykać się.
Koncert odbył się dzięki współpracy ze Śląskim Jazz Klubem, który powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym i jest najstarszym stowarzyszeniem jazzowym w Polsce.
To była chwila odwilży, kiedy jazz już tak nie szkodził na socjalizm, ale za chwilę znowu tam śrubę zaczęli przykręcać, więc to była okazja, żeby się zgrupować. Śląski Jazz Club zakładali, no dzisiaj byśmy powiedzieli uchodźcy, repatrianci z Lwowa, repatriant czy uchodźca z Grecji, komunista, ale kochał jazz. I były powstaniec warszawski. Taka mieszanka kulturowa. Także nie, to nie jest, to powstało na Śląsku, ale tak jak Śląsk jest konglomeratem kulturowym, językowym i tak dalej, i tak dalej, tak samo Śląski Jazz Club. Tworzą ludzie i tworzyli ludzie, no nie tylko z Polski, spoza, spoza Polski.
I tą muzyczną informacją kończymy to wydanie programu Minął Tydzień. Oczywiście mówię do zobaczenia już za siedem dni. Dziękuję i życzę wszystkim udanego i sympatycznego tygodnia.